Witam w kolejnej części Zagrajmy w Diablo 2. Jesteśmy z Keilą w zewnętrznym monastyrze. Ale nas to obtoczyli. O, Yeti, Yeti. A właśnie ostatnio, dzisiaj w zasadzie, mailowałem sobie z jakąś miłą panią, która mieszka w Hiszpanii, która przypomniała mi pewną grę starego RPG. Nie wiem, czy go będziecie kojarzyć. Być może nie, bo to już minęło chyba przynajmniej z 10 lat, odkąd ta gra pojawiła się. Ona była spolszczona, pamiętam, pojawiła się na polskim rynku, a nazywała się Dispel. Kojarzycie taką grę? To był taki RPG, on był podobny, no był podobny do Diablo, tylko że miał fabułę znacznie bardziej rozbudowaną. To było takie połączenie jakby Baldursa z Hack and Flashem. O, może coś w tym stylu. Strasznie fajna była gra, tylko była strasznie zbagowana. Pamiętam, że nie przeszedłem tej gry, bo nie mogłem jej przejść, bo dochodziłem do jakiegoś tam miejsca, w którym po prostu wywalało mnie do Windowsa, a to miejsce było kluczowe dla fabuły gry, więc nie można było gry przejść. Olałem to, wkurzyłem się. Ale pamiętam, że sama gra zrobiła spore wrażenie na mnie, no i właśnie ta pani, już nie pamiętam jak się nazywa jej nick, przypomniała mi o tej grze. Pozdrawiam tą panią, jak mnie ogląda. Dobra, i tyle, ale koniec wspominek, jesteśmy w koszarach i to właśnie tu ponoć znajduje się młot Chelsea. Znajduje się też jakiś wielki pan, który go broni.
Nie mogę nieść nic więcej.
Chodź to! O kurde, ogień. Tego nie lubimy. Ciachaj go! Nabijana kolczami maczuga, mocno umagiczniona. Już tam idę, już tam idę.
Jestem przeciążony.
Jestem przeciążony. No nie. To wywal, bo to jest do niczego. O kurczę. Taki przedmiot i mocno, mocno umagiczniony. Do skuteczności ataku sporo. Obrażenia zadania nieumarłym bardzo dużo. Do skuteczności ataku względem nieumarłych. O, to będzie drogie. Bierzemy to. Znaczy może być drogie. Nie wiem, czy będzie drogie. Bo jasno widzę, nie jestem. Dobra, napiję się łyczek Pepsi. Oj, bo troszkę mnie suszy. Idziemy dalej. Bądź Kayla przygotowana na najgorsze. Otwieram drzwi. Zamykamy drzwi. Otwieramy drzwi. Zamykamy drzwi. Otwieram. O, przestań, wchodzisz już tam. Okej. Acadwach się nie mógł zdecydować. O kurczę, ale dobrze. O kurka, klan śmierci. Ale wytrzymali. Uciekaj, uciekaj! Okej, poziom.
Nie mogę nieść nic więcej.
Daliśmy im radę, Kayla? Długi łuk. Nie będziemy go brać. Ale nas dociachali, a dostaliśmy poziom dzięki nim. No i świetnie. Powolutku, panowie. Najpierw podniesiemy sobie poziom. Co to jest? Długi łuk dobrej jakości. I ma jeszcze miejsca na... Ma jeszcze miejsca. Kurczę, no muszę wypić ten eliksir, no bo co? Ma jeszcze miejsce na... No gniazda ma. Kurde, nie mogę się wysłowić. Kurde, nie mogę go podnieść. Aj, aj, aj. A sprawdzimy to od razu. Wywalimy. Zrobimy tak, tu zrobimy tak, tu zrobimy tak. I nagle nam się miejsce znalazło. Weźmiemy... A nie, jedno ma miejsce tylko. 3, 11. Jakie to masz, Kayla, obrażenia swoim łuczkiem? 3, 10. Aha, jeszcze od błyskawic. Ale kurczę, jakbyśmy naładowali w niego jakichś tam kamyczków, to miałby spore obrażenia. Ale nie ma, tylko jeden. Dobra, wywalamy go. Olać go. Wywalić. Okay, sprawdzimy sobie jeszcze przy okazji pierścioneczek. Szansa na rzucenie trzypoziomowego zaklęcia wiązka błyskawic przy otrzymaniu ciosu. Olać. Olać. Okej, kolejny poziom. Tym razem poziom 15. Znowuż 2 do siły. 2 do żywotności, bo mamy mało tej żywotności, tak mi się wydaje. 1 do zręczności. A tutaj wskakujemy na poziom 15, 180 do obrażeń. Procent. Dobra, będzie w sam raz na tego brzydkiego pana, który nie będzie nam chciał dać młota Chelsea, a który gdzieś tu jest. Jak... O, co tu? Czyżby tu się czaił? Coś tam się świeci. Jest spore prawdopodobieństwo, że to jest właśnie on. Okej, przyczaimy się tutaj za rogiem. Kurde, nie chciałem tego otworzyć. Chodźmy tu. O kurde, o, pięknie od ciosu. O, aleśmy ich załatwili, pięknie, Kayla. Biblioteczka, a tutaj jest zwój portalu, którego nie weźmiemy. No, to była ładna akcja, przyznacie. Aż rojeło się tu od bossów. A tu proszę, cios, cios, cios i po sprawie. Tam jest zejście do więzienia, czyli generalnie tam będziemy już kończyć ten poziom, czyli jak to się tam nazywa. A chodźmy tu jeszcze. Gdzieś tutaj musi być ten młot. Gdzieś tu musi być. Coś go nie ma. Coś go nie ma. Okej, czy tam się idzie do więzienia? A jak? Otworzymy drzwi. Niech zostaną otwarte. Wiem, że to jest krata. Ale niech będzie przeciąg. Idziemy dalej, tu. Tym razem. Ktoś nas tu przywita.
Dobra, muszę sobie przyłożyć paluszka. O, mana. Napijemy się. Muszę sobie przyłożyć paluszka do klawiszy numerycznych. Bo mogą mi się zaraz przydać eliksirki, które noszę na pasie. Okay, obejdziemy sobie jeszcze tutaj. Coś tu pusto dziwnie. Coś tu dziwnie pusto. Aż podejrzanie. O, coś tu się znowu świeci. Chodź, Kayla, zrobimy to jak antyterroryści. Gotowa? Chodź tu bliżej. Padamy! To te cianiasy. Spodziewałem się czegoś lepszego. No i po sprawie. Identyfikacji. O, czy została na stole jakaś strawa, którą byśmy się mogli poczęstować? Stań jakoś tak, Acadwach, żeby było widać, że siedzisz przy stole. Jak przystało na dobrze wychowanego paladyna. Kurde, nie potrafi. O! Nom, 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 nom. Dobra, przestań. Co my tu mamy? Nic tu nie mamy. Idziemy w takim razie dalej, dalej, dalej. Tym razem pójdziemy tu. Jest tu coś? A, ślepa uliczka. Nie ma tu nic, tylko wielkie beczki z winem, ewentualnie z jakimiś trunkami. Która Acadwach pewnie z przyjemnością by się napił. Dobra, pójdziemy sobie teraz na drugą stronę. Bo gdzieś tutaj to było... Ależ tu dużo legowisk. Nic tu nie ma. Okej, wchodzimy. Dzień dobry. Zastaliśmy kogoś. O, kolejny stół, kolejna strawa. Ale nic tu nie ma. Zejdziemy tu. Co tak pusto? Aż zastanawiająco. Biblioteczka. Zwój portalu, nie chcemy. Kolejne drzwi. O kurde. O, oni są dobrzy. Oni są dobrzy, jak mi zaczną trafiać. Jak dopóki mnie nie trafią, to są ciancy. No i tyle. Kolejny stół. Studnia many. Dobra, wskakujemy tu. Witam pana. A to niespodzianka. A, zaczaił się na nas za rogiem. O kurczę, coś tu. No i proszę. Pieniądze leżą na klan krwi. Kurde, oni są dobrzy. Nie mogę ich od ciosu, nie mogę ich od ciosu. Jeszcze boss. Ja cię kręcę. No, z nimi zaczynam mieć problemy. Nie ma żartów. Weźmiemy sobie eliksirów w takim razie. Jeszcze jeden. Z nimi mam problemy. Pusta skrzyneczka. To była pułapka. Niby, że pusto, niby, że pusto, a tu proszę. Kurde, pójdziemy do góry najpierw, czy tu? A chodźmy tu. Strasznie to duże. Jak tam z czasem stoimy? Okej, jeszcze chwilkę mamy.
Kurde, Chelsea, dajże mi sobie choć jednego załatwić. O, ile oni mają pieniędzy. Boże, co ja mówię? Jaka Chelsea? Kaylee. Okej, tutaj chodźmy. I tutaj chodźmy. Dobra, tam już byliśmy. Nic tu nie ma. Idziemy tu w takim razie. Jakieś... O kurde. Cofujemy się. Nawet tam nie wchodź. Nawet tam nie wchodź. Dobra, załatw sprawę sama. Ja będę unikał zręcznie. Ciężkie rękawice. O, wpadam! O! O, jeszcze tu. O! Pięknie. Dobra. Pieniądze nazbieramy. Ciężkie rękawice. Sprawdźmy, co to jest. 5, 7. Okej, ty możesz rękawice używać? Pewnie nie. Rękawice samonaprawy. Dobrze, że nie z samogwałtu. Dobra. O, witam pana. I do widzenia. Łapka! Okej. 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 Znowu mnie nos swędzi. Na pewno na tego brzydkiego pana. Ja nie wiem, jak się nazywa ten boss, zapomniałem. Ale on jest podobny do Butchera z jedynki. Podobny ma głos. Dobra, czas powoli kończyć kolejny odcinek Zagrajmy w Diablo 2. A załatwimy tu jeszcze kościela. Czy tu? Coś tu jest. W sumie główne kwatery. Tutaj sobie urzędują te kościele. Nic tu nie było. Dobra, przechodzimy na drugą stronę, bo na drugiej stronie w takim razie na pewno będzie młot. Mam przynajmniej taką nadzieję, że tak będzie. Gdzie muszę iść? Musimy iść tu. I musimy iść tu. Proszę, fotel. Chcesz sobie, Kayla, usiąść? O kurde, jest tu, jest tu, jest tu!
Służą mi za orł.
A skurczybyk, ale wytrzymała sztuka. Stój, stój, stój! <laughs> Po nim.
Ale były ścianki znowu, chociaż parę razy musiał dostać, żeby paść. Ale cóż to jest dla Acadwacha dzielnego. Dobra, to tyle w tym odcinku. Tutaj leżą truchła tego brzydkiego pana. To tyle w tym odcinku, a ja zapraszam na kolejną część Zagrajmy w Diablo 2. Weźmiemy ten młot i zaniesiemy Czers i zobaczymy, czy w jakiś sposób nam się odwdzięczy. Cześć!